Witam wszystkich bardzo serdecznie na takim kolorowym wystąpieniu. A wybrałam te kolory, które same z siebie już nam poprawiają humor. Wiemy, że koloroterapia to nie fikcja, to są częstotliwości, a więc warto jest zwracać uwagę, w jakiej kolorystyce przebywamy, um, w jakie ciuchy się ubieramy, na jakie kolory malujemy przestrzenie, w których przebywamy długo i tak dalej. No i jak widzicie, tutaj otoczyłam się bardzo słonecznymi kolorami, z pewnością działającymi rozpromieniająco. Takie mam poczucie przynajmniej. Oczywiście, jeżeli jesteśmy w złej formie, to nawet e, pomalowanie sobie pokoju na ten moment może nie być metodą na całe to zło, ale jest to jeden z elementów, który na pewno wpływa na nasze samopoczucie. Ja wiem, że kiedykolwiek ubiorę się na różowo albo biało, czuję się lepiej, aczkolwiek zauważyłam, że jeżeli czuję się naprawdę byle jak, jest mi po prostu smutno albo jaka, jakiś stan frustracji mnie złapie, to wtedy hmm, jakby w automacie nie sięgam po te kolory. To jest ciekawe, że jeżeli człowiek jest głęboko zanurzony, jakby emanuje smutkiem, a jest mu po prostu źle, próba założenia y, jakichś ubrań, które wie, że wpływają fajnie i wie, że jest dobrze odbierany przez otoczenie, w tych ubraniach czuje się jakby nie na miejscu. One mu na ten moment zupełnie nie, um, nie pasują. No i na pewno się zgodzicie ze mną, że bardzo często tak jest, ale jeżeli nie jest aż tak źle, to możemy próbować też wpływać na siebie poprzez właśnie ubrania, apaszki, kolory, które są wokół nas i w ten sposób też ratować siebie. Ale ja tutaj nie chciałam się skupiać dzisiaj specjalnie na kolorach, aczkolwiek to jest ściśle związane z tematem, który poruszam, czyli działanie dźwiękiem. Jak wielu z Was wie, posługuję się wieloma instrumentami w kontekście strojenia ludzkiego organizmu, bo uwielbiam ten termin z racji jego jakby znaczenia, które nie za bardzo jest kojarzone z medycyną i właśnie o to chodzi. Także strojenie i doprowadzenie do równowagi, harmonizowanie, balansowanie przy pomocy dźwięków. Oczywiście mam na myśli dźwięki nieprzetworzone, nie przenoszone przez odbiorniki cyfrowe albo nawet analogowe, ale dźwięki naturalne. A pod tym określeniem dźwięki naturalne oczywiście będą się kryły naturalne dźwięki lasu, ptaków, natury, ale dźwiękoterapia dotyczy instrumentów, którymi się posługujemy. A moim ulubionym instrumentem w odniesieniu do pracy z indywidualnym człowiekiem jest, to są kamertony. To jest mój, moje ulubione narzędzie z racji tego, że możemy je bardzo efektywnie stosować w sytuacjach, które wymagają albo działania, jakiegoś działania, które znosi ból, a które poprawia ogólne samopoczucie i to, czym się chciałam dzisiaj zająć, działanie poprzez punkty akupunkturowe, które ma wpływ na nasz stan psychiczny, czyli emocje. A więc niezależnie od tego, czy to będzie smutek, czy złość, generalnie wszystko to, co nas męczy, co powoduje, że jest nam po prostu źle, że nie chce nam się działać, nie chce nam się wykrzesać uśmiechu, to y, chciałabym się właśnie na tym skupić, bo kamertony to jest takie narzędzie, które, z którego może skorzystać każdy. Wiadomo, że na punktach akupunkturowych, które należą do całego systemu medycyny chińskiej, działać igłami nie będzie każdy. Raczej są to osoby, które są wyedukowane w tym temacie. No i trudno by było, nawet jeżeli znamy punkty na ciele, to większości z nas trudno by było sięgnąć po igły i samego siebie nakłuć, aczkolwiek niektóre osoby tak robią i pomagają sobie również. Natomiast ja tutaj chcę zaprezentować coś, co jest bardziej jakby dla nas dostępne, dla każdego z nas, bo nie ma penetracji skóry, a więc nie ma ingerencji takiej głębokiej, która przy niewprawnych dłoniach, czyli zbyt małej wiedzy i zbyt małej praktyce, może nawet spowodować szkody w przypadku igieł akupunkturowych. Ja dzisiaj skupię się na bardzo łatwo dostępnych punktach, które są zlokalizowane na nadgarstku oraz na w stawie skokowym, a więc każdy może dosięgnąć tych punktów i powiem, w jakim ułożeniu należy je stosować i jakie kamertony. Jak już widzicie, mam w ręku jeden kamerton, akurat tutaj ziemia roczna, ponieważ posługuję się kamertonami planetarnymi i uważam je za najlepszy wybór, jeżeli chodzi o częstotliwości. Zatem w tym przypadku będę się posiłkować dwoma kamertonami, ziemia roczna i ziemia platoniczna, inaczej platońska, inaczej w cyklu roku zodiakalnego. Najczęściej używam, używam skrótów, które tutaj zobaczysz na kolejnym slajdzie. Tak więc mamy dwa kamertony, ziemia roczna i ziemia platoniczna, inaczej platońska. Będą one stosowane w interwale, jeżeli stosujemy w odniesieniu do kogoś. Jeżeli u siebie, to preferencyjnie sięgamy po ziemię platońską, platoniczną. No, bo wiadomym jest, że nie, nie będziesz w stanie dwóch kamertonów równocześnie utrzymać w dłoni, a więc bierzesz jeden kamerton. Jeżeli nie posiadasz na ten moment ziemi platonicznej, to wtedy weźmiesz po prostu kamerton ziemi rocznej i zrobisz go w ten sam sposób, na pewno uzyskując efekt. Są pewne kryteria, które, według których poruszamy się w odniesieniu do wyboru dźwięku. Oczywiście ja teraz nie będę się skupiać na tym, dlaczego go wybrałam, bo bym musiała sięgnąć po oddziaływania na wszystkie ośrodki energetyczne i jakby skojarzyć ten dźwięk. Dźwięk. On się kojarzy z szyszynką, z tym centrum. A więc Stąd wynika między innymi jego charakter uspokajający i balansujący. Natomiast podstawą dla nas jest zawsze ziemia roczna, więc sięgnij po ziemię roczną. Jeżeli jakiekolwiek wydarzają się emocjonalne turbulencje, a wiadomo, że każdy z nas w życiu przeżywa trudne chwile o bardzo różnym nasileniu i różnym charakterze i niezależnie od tego, czy się złościmy, czy smucimy, to wszystkie te emocje w nadmiarze powodują, że nie chce nam się po prostu funkcjonować i mamy obniżenie nastroju albo wręcz wykazujemy objawy depresji. Tak więc um, są trzy punkty łatwo dostępne, które układają się właśnie w takim trójkącie po obu stronach nadgarstka i tutaj po środku. I one są, um, jeżeli stosujemy je jakby podczas jedne, jednej sesji, to wykazują razem działanie silnie uspokajające. Jest to triada Buddy, albo inaczej umysł Buddy, a więc wiadomo, z czym nam się to kojarzy. Tak więc pierwszy um, L U dziewięć na kanale, na kanale płuca, z języka angielskiego lung, w linii zgięcia nadgarstka po stronie promieniowej kości promieniowej. Tak, tu jest kość promieniowa, z tej strony jest kość łokciowa. Czyli mamy pierwszy punkt tutaj w zagłębieniu, możemy go zlokalizować. No. Później jest drugi punkt, który znajduje się po przeciwnej stronie. Jest to H T siedem, czyli heart, serce, kanał serca siedem, też w linii, tej samej linii zgięcia nadgarstka na wewnętrznej krawędzi kostki grochowatej. Tutaj wyczujesz taką kostkę, która nosi nazwę kostki grochowatej i po tej stronie w tym miejscu jest ten punkt. Wszystkie punkty są zawsze w zagłębieniach, a i jeżeli już wprawimy się w tej metodzie, to można łatwo zauważyć, że punkty akupunkturowe naprawdę nie są trudne do znalezienia. Można je wyczuwać palcami. Tu nie trzeba być jasnowidzem do tego, żeby znajdywać punkty. No i trzeci punkt, który znajduje się tak zwane dwa cuny, a dwu, dwa cuny to są dwa, dwie szerokości kciuka, czyli, czyli tutaj od linii zgięcia nadgarstka dwa kciuki, czyli w tym miejscu. To jest punkt na kanale osierdzia, perikardium P C sześć. I teraz um, no, jest to na pewno równoramienny trójkąt, równoboczny raczej nie, ale tak, jest prawie równoboczny, ale bardziej równoramienny. Teraz jeżeli oczywiście używamy u siebie, no to sięgamy po ten jeden kamerton, o którym mówiłam, i my go aktywujemy, aktywujemy sobie, czyli uderzamy tutaj widełkami. Można to zrobić o, ym, można to zrobić oczywiście o, o drugą rękę, tylko ym, jakby to jest bolesne, ja preferuję uderzać o y, podłoże, najchętniej, najchętniej zrobione przez siebie, um, przez taką kostkę, która jest pokryta filcem. No i teraz my przystawiamy na czas wibracji, na czas trwania wibracji. Ja bym zaczynała całą procedurę od punktu P C sześć. My przykładamy, oczywiście trzymając za ten uchwyt. Akurat te kamertony, te kamertony sygnowane przez LifeTune, one są już gotowe z nakładkami, bo dzięki nakładkom łatwo jest chwytać, jest to przyjemny materiał, korek i w tym momencie trzymasz tylko i wyłącznie za to, już nie trzymasz za widełki, bo wtedy dźwięk się po prostu stłumi. I taki kamerton trzymasz w taki sposób, kilkukrotnie wzbudzając, minimum dwa razy, ale możesz więcej razy wzbudzać, tak? Kilka razy. Potem wędrujesz do punktu H T siedem. Ja proponuję utrzymywać tę kolejność, a następnie L U dziewięć. Natomiast jeżeli robisz u kogoś, bo chcesz komuś, kogoś emocje ukoić, to wtedy sięgasz pod obydwa kamertony. Zawsze technika interwałowa ma większą moc, um, i w ten sposób poprzez wzięcie ziemi rocznej i ziemi platonicznej stwarzasz bardzo silny interwał usuwający smutek, um, mianowicie jest to tercja. W ogóle wszystkie emocje nam robią naprawdę krzywdę. Um, chorujemy po prostu od zalegających złych emocji. A więc jeżeli tylko możemy oddziaływać równocześnie w technice interwałowej, to zawsze róbmy to równocześnie. No i teraz tutaj na te punkty będziemy stawiać um, w taki sposób, że jeden, jeden postawimy na P C sześć, drugi na H T siedem.
Trzy, powiedzmy, wzbudzenia, aż do wyczerpania dźwięku, a następnie znowu na P C sześć i na L U dziewięć. Dlaczego ja tutaj tak faworyzuję P C sześć? To jest punkt na kanale osierdzia, a kanał osierdzia jest jakby mm, kanałem matczynym dla wszelkich problemów emocjonalnych. Jest najważniejszy i dlatego na nim koncentruję się najbardziej. Generalnie jest, jest ten punkt P C sześć znany z zastosowania bardzo, bardzo częstego właśnie w przypadku złamanego serca, czyli wszystko, co jest związane z relacjami, a my tak naprawdę najwięcej cierpimy i mm, popadamy w tak zwane dołki, kiedy um, są jakieś problemy, które wyłaniają się wynikające z relacji, a najbardziej z relacji bliskich. E, może to być też um, żałoba, bo tutaj będzie utrata kogoś bliskiego. Także wszystko, co jest związane z, mm, szczególnie właśnie ze smutkiem, e, to ten punkt jest doskonały. No oczywiście nie eliminując tych dwóch pozostałych, jeżeli chcemy mieć pełne działanie. No i jeszcze drugi taki e, świetny punkt, który chcę Wam tutaj uchylić rąbka tajemnicy, jeżeli w ogóle to jest tajemnica. No, krótko mówiąc, pokazać, że naprawdę punkty są dostępne i samemu sobie możemy być terapeutami najlepszymi, bo możemy sięgać po te punkty w każdym momencie i nie, zale- nie być zależnym od um, innych osób. Jaka to oszczędność. <laughs> No i teraz tutaj jest z kolei inna sytuacja, bo tutaj już sobie na pod kostką, pod kostką um, możemy przystawić obydwa kamertony równocześnie. Oczywiście robimy to na punkt, tak? Aktywujemy równocześnie te dwa kamertony i wstawiamy na ten punkt. Naprawdę trudno nie trafić w punkt, bo to jest zagłębienie, które znajduje się tuż pod kostką zewnętrzną na kanale pęcherza moczowego B L, czyli bladder sześćdziesiąt dwa. I to jest punkt potężny, bo on służy do rozpraszania nie tylko aktualnych negatywnych emocji, ale również tych pokładów emocji zalegających, wynikających nawet z traum dalekiej przeszłości.
A więc warto naprawdę zapamiętać sobie ten punkt, bo my naprawdę nie musimy rozdrapywać starych ran. To jest, um, no to jest trochę fikcja na temat rozpracowywania i um, um, zaglądania do tak zwanej przeszłości, rozdrapywanie ran. Nie. My wystarczy, że oddziałujemy e, strojąco, czyli stroimy um, poprzez meridiany, stroimy nasze ciało, które mm, przechowuje pamięć komórkową. I te wszystkie um, zaburzenia, które nam robią, jakby powodują cierpienie, e, my możemy stroić dźwiękiem na podobieństwo instrumentu muzycznego. Także mm, jeżeli instrument jest, e, źle brzmi, no to co? Sięgamy po e, metodę strojącą, czyli bierzemy albo kamerton, albo aplikację, bo często instrumenty stroi się zgodnie z aplikacją, natomiast aplikacja na komórce no, nie służy do strojenia człowieka. My stroimy według zasad tych, o których tutaj, które tutaj ja, ja opowiadam przy okazji tych występów na ten temat. A więc ja jeszcze tylko jedno powiem. My żyjemy w takich czasach, że musimy się uczyć, jak pomagać sobie i najbliższym, bo jak widzicie, liczyć na um, zewnętrzną pomoc um, w wielu przypadkach nie możemy. No i już nie wgłębiając się w detale, bo każdy dobrze wie, o czym ja tutaj, co mam na myśli. Kamertony są o tyle fajnym narzędziem, że po pierwsze nigdy się nie zniszczą, tylko musi być warunek, no musi być dobry jakościowo. Kamertony dobre jakościowo to jest albo mosiądz, albo na drugim miejscu stal nierdzewna. Ja preferuję mosiężne, dlatego też takie, takimi dysponuję, a mosiężne, bo są po prostu naj, mają najpiękniejszy dźwięk, a nawet dużo piękniejszy niż stal. Aczkolwiek te dwa rodzaje materiału są, te dwa rodzaje materiału bardzo korzystnie wpływają na człowieka, preferencyjnie mosiądz. Unikałabym tylko kamertonów aluminiowych, niezależnie od stopów, niezależnie od sposobów wykonania, ponieważ nie jest to korzystne dla naszego zdrowia, dla naszej jakby częstotliwości. A więc pamiętajmy o tym, że każda rzecz, którą się posługujemy, ma swoje własne jakby sygnatury harmoniczne. No i większość z nas wie, że Aluminium raczej unikamy w kuchni, raczej nie kupujemy garnków aluminiowych, przynajmniej wielu z nas. Zajrzyjcie na stronę LifeTune z uwagi na szeroką ofertę kursów. Możecie też tam znaleźć link do zakupu kamertonów, obecnie w bardzo dobrej cenie, więc ja teraz jestem wśród promocji, więc warto skorzystać. Najlepsza cena na rynku, jaka w ogóle kiedykolwiek była na taki towar. Dziękuję bardzo i do następnego razu. Napiszcie, czy taka forma prezentacji Wam pasuje, a może jest jakiś temat taki szybki, który mogłabym tutaj też w podobny sposób zaprezentować. Dawajcie znaka i postaram się sprostać potrzebom. Dziękuję ślicznie.